No, faul, faul. Ale byś do boku miał zagrać, ale był. No, tylko że go szarpnął, nie? I już nie miał jak. Ło! Ale strzał! Ja myślałem, że jest w bramce już. Tak szła. Strzał Krzysztofa Koniecznego. Z 30 metrów. Dawaj, dawaj! Tak jest, idzie! A, nasz! Tak jest! Dawaj, dawaj, chłopaki! Przecież bramka jest. Dobrze, brawo!